Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie, Jessica z tej strony. Ostatnio mam małe zawirowanie w życiu i filmiki dodaję rzadziej, ale nie chciałam zostawiać Was kolejny tydzień bez filmiku. Chciałam, żeby to był już filmik typowo świąteczny, ponieważ e, przystroiłam pokój na święta i chciałam Wam pokazać, jak można właśnie wprowadzić taką świąteczną atmosferę, ale powiem szczerze, że mam bardzo trudny okres i czekają mnie bardzo ważne decyzje i naprawdę ciężko mi być bardzo optymistyczną przed kamerą i kreatywną, kiedy tak naprawdę nie jest wcale tak kolorowo i nie dzieje mi się żadna tragedia, nic się złego tak naprawdę nie wydarzyło, tylko po prostu mam przed sobą bardzo poważne, życiowe decyzje i ciężko mi je podjąć i to też widzę, że wpływa na moją twórczość. No i niestety w tym tygodniu postanowiłam, że chciałabym dodać jednak coś lżejszego, coś, co nie wymaga ode mnie aż tak dużej ilości czasu i poświęcenia przy edytowaniu. Więc przychodzę do Was z filmikiem, gdzie możecie mnie troszeczkę lepiej poznać, bo też ciężko mi mówić o moich uczuciach przed taką ilością ludzi. Nie mogę Wam jeszcze powiedzieć do końca, o co chodzi. Jeżeli oglądacie moje vlogi, to możecie się domyślić, ale e, myślę, że kiedyś nagram o tym oddzielny filmik, jak już cała sprawa się wyjaśni i będę wiedziała i może Wam też będę mogła w jakiś sposób pomóc. Już dzisiaj nie przedłużam tych smętów, zapraszam na nowy filmik, czyli kilka faktów o mnie. Fakt, który tak naprawdę nie każdy z Was będzie wiedział, a wystarczy zajrzeć do opisu pod każdym filmikiem. Moje imię pisze się przez dyży i tak samo w mailu zobaczycie, że jest Jessica przez dyży S i K A. I tak od zawsze było pisane moje imię, mi to w ogóle nie przeszkadza. Przez jakiś czas chciałam zmienić, ale doszłam do wniosku, że jest bardziej unikatowe i lubię tą pisownię, mam dwadzieścia cztery lata, nie widzę sensu, żeby na chwilę obecną przynajmniej coś zmieniać. Jeżeli będę mieszkała za granicą i zobaczę, że pisownia typowo polskiej litery w moim imieniu jest um, utrudniająca mi życie, a jest taka opcja, no to wtedy zastanowię się nad zmianą pisowni, ale na chwilę obecną nie mam nic przeciwko temu, w jaki sposób jest zapisane w moich dokumentach. Mam dwa tatuaże. Pierwszy tatuaż zrobiłam sobie w moje urodziny dokładnie rok temu i powiem szczerze, że długo zastanawiałam się nad tatuażem, nie wiedziałam, jaki wzór wybrać. W końcu zdecydowałam się na coś, co mi się podoba, ale tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Dla mnie najważniejsze było to, żeby można go było łatwo ukryć ze względu na pracę, więc e, mam tatuaż na plecach, a jeżeli zastanawiacie się, co konkretnie się tam znajduje, to zapraszam Was na mojego Instagrama, tam znajdziecie zdjęcie, także Serdecznie zapraszam. Tutaj gdzieś Wam dam e, nazwę mojego Instagramu, plus na pewno znajdziecie go na dole w opisie. Jako dziecko byłam nieśmiała, ale od liceum zaczęłam co roku zmieniać praktycznie klasę, ponieważ pierwsze liceum, nowa klasa, potem poleciałam na wymianę, nowa cała szkoła, kontynent. I kiedy wróciłam z wymiany, ponownie poszłam do nowej klasy i myślę, że to całkowicie jakoś zburzyło ten mur pomiędzy mną a nowo poznanymi ludźmi i teraz poznawanie ludzi nie stwarza mi problemu, jakoś nie jest to bardzo stresujące dla mnie wydarzenie i myślę, że całkiem nieźle daję sobie radę, a oprócz tego tak do końca się nie przejmuję, czy towarzystwo mnie zaakceptuje. Myślę, że to był największy minus, kiedy byłam dzieckiem, że bałam się, co pomyślą o mnie inni i nie mówię, że jestem zupełnie na to znieczulona, ale jeżeli pojawiam się w nowym towarzystwie, to tak naprawdę jest mi to obojętne. Moje pierwsze dziurki w uszach przebiła mi mama, kiedy miałam zaledwie dwa lub trzy miesiące, a drugie dziurki zrobiłam w trzeciej klasie podstawówki, coś koło tego, więc tak naprawdę mam cztery dziurki i dopiero teraz sobie kupiłam znowu kolczyki, ponieważ przez kilka lat praktycznie w ogóle nie nosiłam kolczyków, ewentualnie od czasu do czasu do jakiegoś filmiku, ale na pewno nie na co dzień. Mojego chłopaka poznałam pierwszego dnia, kiedy przyleciałam do Stanów. Na lotnisku był jedną z pierwszych osób, z którymi w ogóle rozmawiałam na obcym kontynencie. I sytuacja jest dość zabawna, ponieważ na początku się przyjaźniliśmy, potem straciliśmy kontakt, a teraz jesteśmy razem i wszystko idzie w naprawdę dobrym kierunku. Mam bardzo małą wadę wzroku, ale ponieważ mam bardzo wrażliwe oczy, rzadko się maluję i rzadko chodzę gdzieś po dworze bez okularów, praktycznie cały czas mam okulary na nosie, a mam wadę tylko minus zero przecinek pół, więc myślę, że to jest bardzo niewielka wada i mogłabym nie nosić okularów, ale wtedy moje oczy są zbyt obciążone i czują się takie zmęczone. Kiedy byłam mała, tańczyłam, jeździłam konno, yy, ale wszystko, co było związane z W F-em, po prostu mi nie szło i wszelkiego rodzaju skoki przez kozła, granie w piłkę nożną, w, w koszykówkę, nie daj Boże w siatkówkę sprawiało mi straszny ból fizyczny i psychiczny i nienawidziłam W F-u. Chyba że właśnie mieliśmy jakieś zajęcia z rozciągania albo z tańca, to wtedy się czułam jak ryba w wodzie i tak naprawdę mogłabym być dzieckiem aktywnym i cały czas gdzieś byłam aktywna poza szkołą, ale ta szkoła mnie właśnie ograniczała i nie czułam się nigdy dobrze na zajęciach z W F-u. Kiedy byłam w gimnazjum i chciałam się nauczyć robić kreseczkę na dole, bardzo mi się podobała taka czarna kreska, to był mój wymarzony makijaż. Nie byłam jej w stanie zrobić i mm, uznałam, że idealny sposób na robienie kreski to jest zrobienie byle jakiej kreski, następnie zmazanie większości makijażu i tylko domycie odpowiednią ilość rozmazanego tuszu i kredki pod okiem i wtedy miałam w ten sposób idealną kreskę i to był jedyny sposób, w jaki ja mogłam to osiągnąć. Na chwilę obecną mam swoje rzeczy w trzech państwach, na dwóch różnych kontynentach. Kiedy robiłam prawo jazdy, tak bardzo bałam się jeździć samochodem, że miałam cały czas ból szyi i nie mogłam tego zatrzymać. Byłam bardzo zestresowana. Obecnie jazda autem sprawia mi przyjemność i ostatnio nawet się trochę zagalopowałam na autostradzie w Niemczech, gdzie nie było ograniczeń i jechałam przez parę minut sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale bardzo szybko się opamiętałam i uważam, że szybka jazda nie jest bezpieczna, więc zwolniłam i generalnie coraz lepiej czuję się za kierownicą. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że te fakty o mnie Was zaskoczyły, że może dowiedzieliście się czegoś nowego. Proszę napiszcie mi chociaż jeden ciekawy fakt o sobie. Jestem bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmiku. Jeżeli ten Wam się podobał, to dajcie kciuki w górę i proszę Was, bądźcie cierpliwi. Obiecuję, że powrócę ze zdwojoną siłą. Mam nadzieję, że ta burza będzie trwała <laughs> maksymalnie jeszcze dwa miesiące. Mam nadzieję też, że jak już podejmę decyzję i zacznę do niej dążyć, to wszystko się ułoży i po prostu będzie mi łatwiej. A na dzisiaj Wam jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziak dla Was.